Ale miałaś powiedzieć, jak zacznę.
No już nagrywam. Dzień dobry. <laughs> Hejka! Witamy w nowym odcinku z aktualizacji Star Stable. Dzisiaj pokażemy wam nowe konie i nową ujeżdżalnię i zrobimy dresaż.
Tak.
Dobrze, pięknie.
<laughs> Dobrze, chodźmy.
Oto mamy właśnie konie. Czy tobie się podobają te konie?
Mi nie.
A mi chyba tak.
Chyba.
Chyba. Ale je wezmę, bo w kolekcji.
Ale które? Bo to jest... Dlaczego tutaj prawie wszyscy są na pierwszych?
Bo one były ostatnio. <laughs>
Aha.
Dobrze. Mam plan, jak je nazwać. Już mówiłam ci, jak je nazwę.
Tak. Ale widzom nie mówiłaś, niestety.
No nie. Nazwę zielonego nazwę, uwaga, uwaga, green. A czerwonego nazwę, uwaga, uwaga, red. Ale wezmę najpierw tego reda.
Wow.
Ok.
Wow. Tylko on nie jest taki cały red. On jest trochę fioletowo-niebieski.
No tak, ale bardziej taki red. Red. Tu jest. O, mam. Ok.
Się przejdę.
Gratulacje.
Powodzenia z nowym koniem.
Dokładnie tak. O nie, chyba nie ma tej nazwy. A nie, jest.
O, to super.
Już się bałam, że nie ma.
Jak, jak on się nazywa? Fara? Fara ma Maru. Ma, co?
Ja cię mogę zaprosić teraz do stajni. I potem?
Dobrze. Zaproś Auri do stajni.
Tak. A tutaj jeszcze jest ta stara grafika klubu jeździeckiego.
Aurorkę.
O.
O, to super.
O. Ale ten pasek się zlagował.
Ten, ten taki zimowy strój jakby, że się dostawało no, codziennie z tego kalendarza. Można by było dać do tego zielonego.
Ale fajnie. Mm. O, one mają ten chód.
To są, to są fryzy takie jak inne.
No.
Takie.
Właśnie. Mają ten chód fryzur.
Szkoda, że nie latają.
No.
Masz tego!
<laughs>
On jest mega.
O. To jest ten. To jest... On jest taki w wersji normalnej.
On wygląda trochę jak konik polski.
O. O. Szar.
Trochę bardzo nawet.
O. Teraz idziemy zobaczyć tego.
O.
Fryzo, fryzoluszka. Fryzoluszek.
Ryza albinosa.
Tak. Ten mi się bardziej podoba jako magiczny, a tamten chyba jako naturalny taki. Tu, tu, tum. O, no.
Mi się ten bardziej podoba. Znaczy, maść jest tutaj fajna, ale jakby nie wiem. Nie wiem, jak to opisać.
Jakby nie. Jakby nie wiem. Red i green. Będę wiedziała, który jest który. O, może tak.
Jakie mają kolory, od razu będziesz wiedziała. Gdzie ty jesteś?
Ujeżdżalnia. Jadę już na ujeżdżalnię.
Gdzie ty masz stajnię?
Na ranczu Starshine.
Aha, dobra. A gdzie się spotykamy?
Na ujeżdżalni, bo tam idziemy. Będzie szok.
Aha, no tak.
To będzie szok, ona jest tak zmieniona, bo na zdjęciach widziałam. Ale ujeżdża... Co to jest? Co to jest? Jak... Jak to tu wyrosło? O nie. Ale to jest duże.
Jak to?
Ta ujeżdżalnia.
Czekaj tam na mnie, wariatka. To znaczy mnie.
Czekam. Znaczy, wariatka. Nie wiem.
<laughs>
Ale to jest wielkie. Ja nie mogę. Podobno da się wejść na dach. I tutaj jeszcze... Jak się... Co? Ja nie wiem. Jak się tutaj jeździ. Bo zawsze się stąd wychodziło i się jechało od razu na górę.
dziewięć, siedem, jeden.
A tutaj jakieś coś...
Aha.
Przesunęli tutaj trochę chyba. Albo mi się wydaje.
To kiepsko.
Ja nie wiem, co tutaj się dzieje w ogóle. Wygląda jakiś...
O Jezu, jakie to ogromne jest.
No. Jak Jezu.
<laughs>
<laughs> Jak Jezu.
Przepraszam, Pilpet.
Dokładnie.
O, jakie to jest ogromne.
Gdzie ty jesteś? O, tu jest.
Wow. Gdzie ty jesteś?
No, tu.
O, tutaj chyba. Ja cię nie widzę.
To wygląda jak jakiś supermarket, a nie jak ujeżdżalnia.
A gdzie ty jesteś na tym? Ty jesteś na skokach?
Tu.
O, dobra.
To wygląda jak supermarket, a nie ujeżdżalnia.
<laughs> Dokładnie.
To, ja nie wiem, jakieś Tesco albo coś takiego.
No.
Jak tu się wchodzi.
Tesco tylko, że bez, bez... Chodź do środka. W ogóle tu trzeba otworzyć jakoś tak, żeby wejść.
O. Ale dziw, ale są paseczki. Są bardziej chyba widoczne.
Czekaj, włączmy.
One są bardziej widoczne, no.
O, to super. To superowo.
Takie.
Czekaj. Ja też w zastępie, uwaga.
Ale chodzi.
<clears throat> Muszę podgonić.
Ja mam pierwszy level i jadę szybciej, czy mi się wydaje?
Raczej nie.
Chodzi. Można włączyć klub jeździecki.
A nie, bo ty masz uśmiechniętą buźkę, a ja mam najgorszą.
O! Można klub jeździecki włączyć i nikogo nie ma, ale fajnie.
No ja włączyłam klub jeździecki.
O, dobra, idziemy. Zrobimy wam tresagę.
Pewnie jesteś szybsza do tego, że masz uśmiechniętą twarz.
O, tutaj jest centerline. O, ale fajnie, że te kreski możemy.
Robimy jakieś figury.
Zróbmy...
Robimy tą, którą się, której się uczyłaś tak ciężko.
Yy, nie. Fajnie tutaj, ale te linie są takie ładne teraz.
No, widać się dobrze.
No, można właśnie równo jechać. Ale mega, ale fajne. Ale nie no, fajna w środku jest ta ujeżdżalnia. Tylko na zewnątrz jest taka wielka.
No. No. I wydaje się, że w środku też jest trochę większa, tak mi się wydaje. Tak myślę.
No i chyba taka równiejsza niż była.
Troszkę. To mów, kiedy robimy.
To teraz możemy zrobić, no to...
Ale w zastępie, czy jak?
No, no, okej. Okej. Jeszcze nie.
W zastępie, czy osobno?
Razem, razem.
Dobrze.
Razem, żeby ładnie wyglądał. Czekaj. A może, czekaj, ja pójdę na kamerki, bo nie widziałam kamerek, bo chcę zobaczyć te kamerki. Gdzie są kamerki? To jest?
Ja też pójdę na kamerki.
To, co to jest? To jest...
No, no nie, no zamknęło mi się przed nosem.
<laughs> Ale to jest dziwne. Co tutaj jest? To jest jakiś...
Ej, tutaj można smakołyki dawać koniom.
Gdzie są kamerki? No. Tutaj mamy siedzenie.
Ej, można grzyby zmieniać.
Ale...
Zostań tutaj, koniu, nie ucieknij mi.
<laughs> Tutaj jest ten market taki do jedzenia. Market. I kawiarnia. Tu są kamerki chyba. Bo tu jest takie stanowisko. Ale, sa ale to jest super.
No.
Ładne. Okej, mamy taką kamerkę.
Ej, tu można, ej, można muzykę puścić, można Lizę puścić.
O, ja mam wyłączoną akurat. Okej, ale, ale już widzę, jak się zbagowało mi. Tutaj mamy taką planszę. Jakby.
Włączę kamerki.
Ale fajne, fajne.
O.
Super. To idziemy.
No. Ej, światła można włączyć nawet.
O.
Tak jakby.
Kir. Czemu to jest po niemiecku napisane kur?
Ja nie mam pojęcia.
Kło, kło, nie umiem po niemiecku.
Bo to nie jest polska gra.
No, ale... A, bo to jest zespół, dobra. Kłor.
Po polsku by nazwali. Ej, a co to jest? Wariatka. A dobra, ej, tu jest szafa.
Co?
Tu jest szafa nasza.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj.
O, ale ładnie.
Czad.
Fajne, fajne. Można się przybierać. Ale mega mi się to podoba.
No. Wyłączę tą muzykę, bo za głośna jest.
Ja nawet nie słyszę. O, tu jest koteczek. Kropka tu siedzi.
Gdzie?
Tu, chodź, chodź. Ale
Już, tylko muszę wyłączyć tą muzykę.
ten odcinek będzie długi.
Nudny trochę chyba.
Podziwianie. Powidzia... Powidzianie. Podziwianie ujeżdżalni. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Idę.
Tak po lewo, do wyjścia.
No idę.
Ale ludzie tu znikają.
Chodzę jak piana.
O, tu jest kropka, patrz.
O, kotek. Podobny do kropki jest. No tak.
A tutaj są jakieś ustawienia. Wybierz konfigurację. O!
O.
I co to robi?
Daję A.
Ja B.
Tu chyba jakieś takie, wiesz, jakieś takie rzeczy.
O, pachołki takie. To są pachołki.
O!
Do slalomu na przykład.
Ej, fa- drążki takie, drążki tak zwane.
No.
Ej, fajne to jest.
Na przykład do slalomu albo czegoś tam.
Ja to przejadę. Ja to przejadę, wariatka, poczekaj. Poczekaj, ja to muszę przejechać.
O, tutaj mamy literki takie mniejsze na zawody. Czworobok.
O! Ej, to się przyda, naprawdę.
Czworobok. No.
Ej, ja nie mogę tutaj wejść. Jak to?
A, A, co to było A?
A to były drągi.
A, takie, takie ćwiczeniowe.
Kawalerski. Tak. Tak.
Okej. A B to są pachołki, a C to są te takie czworobok. Te takie czworobok.
Tak.
Tak.
Ja, ja muszę przejechać to. Bo jestem ciekawa.
Okej. Okay. Patrzę sobie na ciebie na kamerce, ale jak się zmienia chyba wygląd, to nie widać osoby. A nie, dobra, widać. Widać, widać. O, jedzie Auri. Widzimy na kamerce.
Jedę.
Widać na kamerce, jak jedzie Auri.
Oczywiście. E, I przez drągi dajesz koniu, dasz radę, oczywiście zahaczyło wszystkie prawie drągi.
<laughs> Ale fajnie. Ojej, ojej, ojej. Jedzie Auri.
Dobra, wolta w galopie.
<laughs>
Dajesz.
Ej, gdzieś mi zniknęłaś.
Jest. No nie. No bo ja tu jestem na drugim końcu.
O, dobra. Jest.
I hop.
Ale fajnie wygląda ten plac na tym, na czwartej kamerce.
To super.
Ale, no. Ale ładnie jedzie.
Drągi poleciały.
O, jak przyjechała drągi. Przyjechała.
Jej.
O, i takie na tym.
Mój koń nie umie jeździć drągów.
<laughs>
Dobra, zostawię tego <clears throat> konia już.
To idziemy teraz zrobić dresaż, tylko trzeba włączyć na na przykład czworobok.
Dobrze. A czworobok na, czworobok na, na którym był?
Chyba na C.
Dobrze.
No, ale mega, mega, mega. Fajnie, teraz będzie więcej możliwości ćwiczeń w ogóle. Wow.
No.
Wow. Wow. Ale tu jest pięknie.
Przyda się. Co?
Pięknie tu jest.
Tak.
Taka wielka hala.
Fajne to jest w sumie.
I otwieramy bramy. I idziemy robić dresagę.
O, na B są pachołki. A na C?
Mm-hmm.
Ono. Czekaj na mnie.
Czworobok! I on jest proporcjonalny, taki jak z tej areny Jorvik.
Tak.
Ale super, ale super. Jeszcze tej skokowej nie widziałam hali, ale ona mnie jakoś mniej interesuje.
Mnie też.
<laughs>
Pewnie nie ma tak wielu, tak dużo rzeczy. Ja trwałem po ujeżdżalni.
O nie, nie wolno. O nie. Zrobisz? <laughs> To teraz wolta, wolta w prawo już. <laughs>
A, a ja miałam za tobą to robić, czy sama?
Nie wiem. Nie wiem.
Jak... Mów, mów, czy mam, mów, czy mam robić to samo, czy za tobą.
To chodź. To chodź. To chodź, ja w prawo.
To czekaj, muszę dogonić cię, bo mam wolnego konia. Bo na razie nie ma, nie ma turbodresagu, ani kunzytu.
To robimy wolta, wolta w prawo już.
Ale razem czy osobno?
<laughs> Razem, no.
No osobno zrobiliśmy.
<laughs> Trudno.
<laughs> Trudno.
Dobra, dobra, ale fajne, ale fajne.
Galop.
I teraz, teraz y, robimy, nie wiem.
Mam zaproszenie od kogoś do znajomych.
O.
Jakaś Dorota. Aha, to haker!
No. To haker. Albo taką woltę, że najpierw ja robię woltę, a potem ty robisz woltę. Jak ja skończę robić woltę, to potem ty zaczniesz woltę, żebym ci mogła tutaj ładnie nagrać.
Dobra. Że to jak ty skończysz, to ja robię? Czy jak?
Mhm. Tak, potem cię...
Jezu, jak wróciłam to.
No. To wolta, wolta, yy, ja <laughs> już. I wolta, wolta, ty już.
Fajnie to wyszło.
Yeah. No, ale, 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 ale. <laughs> Teraz na to skokowe.
Bajera.
Jeszcze skokowego nie widzieliśmy.
Dobra.
<laughs> Jak walnęło w bramę. Biedny koń.
To będzie naprawdę długi odcinek.
Opuszczasz obszar. Ponownie widzisz wszystkich graczy.
Ile ludzi.
To tutaj nie jest aż tak fajnie.
Iha.
Mało się zmieniło. W sumie tylko są... A dobra, nieważne. <laughs> Ła!
No. O, haker.
A to nie ty. A to ty tu jesteś.
To haker jest.
Wszyscy na tych smokach jeżdżą, no.
<laughs> Tak.
Dlaczego tak jest?
To jest tak sobie.
O, tu też jest chyba. Nie.
Nie.
Tutaj można konia zostawić.
Tak.
Jak będzie niegrzeczny. Zamknąć go tutaj.
No to możemy tak pięknie zakończyć odcinek. Chodźmy.
Tak, żegnamy.
Bye bye. Koniec odcinka.
Bye. Miłego dnia wszystkim, co, którym chciało się oglądać ten odcinek.
<laughs> Tak.
<laughs>
Pozdrawiamy i idziemy sobie skakać. Jeszcze kamerki zobaczę.
Tak, pa. Pa.